Hej wszystkim, mam na imię Martyna, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale na YouTube, kanale, który jest poświęcony w całości zakupom na AliExpress, czyli zakupom prosto od Chińczyków. Dzisiaj przychodzę do Was tak bardzo spontanicznie na szybki filmik, ponieważ przyszła do mnie bardzo interesująca rzecz i y, chciałam ją po prostu już mieć, bo y, uważam, że będzie mi w tym momencie bardzo potrzebna jeszcze, jeszcze mi się przyda, dlatego nie przedłużam, a otwieram. I tak oto zacznijmy od tej właśnie paczuszki, o której wspomniałam na wstępie. Już ją otwieram, jest to taka dosyć spora paczka jak na Ali. I są w niej dwie rzeczy. Ja już wiem, co to jest, bo jak zawsze przeczytałam. Dotarła do mnie naprawdę dość szybko. Myślę, że chyba do trzech tygodni, około nawet może dwóch, także jestem naprawdę w głębokim szoku. I, i, i mam tu coś takiego. Tadam! To przejdźmy do tej właśnie, na którą czekałam i którą uważam, że jeszcze mi się przyda. Jest to przyrząd, urządzenie, chyba przyrząd bardziej, do wycinania arbuza. Kawałków Ła! <laughs> Plastrów arbuza. <clears throat> Coś takiego. Super. Naprawdę bardzo... Widzicie to? Okej. Zostaje tutaj ten... Mam nadzieję, że to widać. Tadam. Ym, tak. Odkraja się w ten sposób i później po prostu zakańcza i wyjmuje sobie plasterek. Jest to naprawdę bardzo porządnie wykonane. Ta stal jest taka dość mocna, dość porządna. Nie jest to takie, że miałoby się wrażenie, że to się zaraz połamie i tam parę tych euro zostało wydanych tak po prostu. Z tego co pamiętam, kosztowało to chyba około dwóch euro, nie jestem pewna. Przesyłka była dosyć droga, bo chyba euro pięćdziesiąt. Dlatego postanowiłam, że jeszcze zamówię po prostu, żeby nie marnotrawić wysyłki. Takie oto cudeńko. Jest to przyrząd do wykrajania frytek z ziemniaków. Ja bardzo lubię niestety frytki ziemniaczane sobie sama robić. W sensie pieczone ziemniaki w kształcie frytek. I zawsze mnie po prostu coś strzela, jak muszę sobie pokroić te ziemniaki, więc pomyślałam, że tak będzie szybciej i ciekawiej. Ej, to jest naprawdę ostre z tej strony, wiecie? Te ostrza. No, tak się zastanawiałam, czy to będzie kroiło, no bo to jednak musi tak za jednym zamachem tak wcisnąć tego ziemniaka i go rozkroić i naprawdę myślę, że będzie. To jest naprawdę bardzo cienkie i bardzo ostre. Te tutaj te jak to się nazywa? Ostrza po prostu. Yy, także tak, jest to dość mocno takie plastikowe, takie wręcz powiedziałabym trochę tandetne. Mam nadzieję, że przy pierwszym ziemniaku te rączki się nie połamią i będę mogła <laughs> korzystać z tego trochę dłużej niż tylko raz. To było chyba dosyć tanie z tego, co kojarzę, ale nie wiem. Oczywiście jak zawsze napiszę Wam ceny na, na dole, na tutaj gdzieś na filmie. Okej, to była ta jedna paczuszka. Teraz mam jeszcze taką drugą paczuszkę. Jest to paczuszka dla mojej mamy, bo też oczywiście musiałam przeczytać, co tutaj jest na opakowaniu, więc też żadna niespodzianka. Wolę jednak, jak oni tego nie piszą. I proszę Państwa, proszę Państwa, są to... Zaraz coś tu jeszcze jest, czy mi się wydawało? Nie, wydawało mi się. Są to ym, takie nożyczki, y, jak to się nazywa? Ach, jak zawsze brak mi słów. Nożyczki do skórek, obcinaczki, o, cążki do skórek, o, właśnie, właśnie. Cążki do skórek. Ym, tak jak sobie przejrzałam te wszystkie aukcje, to naprawdę te rzeczy wcale nie są takie super tanie, jak mi się wydawało. Nie pamiętam, ile one kosztowały, ale i tak były tańsze niż w drogerii. A są naprawdę bardzo ładnie wykonane. Mają taką y, osłonkę na ostrza tutaj plastikową i naprawdę są takie, wydaje mi się, że porządne. Mają bardzo ładny kolor, taki rose gold, nie wiem, brudny róż, nie wiem jak to nazwać, nie, to nie jest rose gold, rose gold, co ja gadam. To jest taki y, brudny róż po prostu, chyba. Nie wiem, nie znam się na kolorach, ale jest y, fajny kolor w połączeniu właśnie z takim srebrnym. Yy, tak jak ściskam, to wszystko chodzi fajnie. Tutaj fajnie odskakują na tym, na tej sprężynce tutaj, także nie, myślę, że będzie spokojnie można używać. Kwestia tylko, czy są dobrze naostrzone, myślę, że tak. Po prostu jak mama już stestuje, to dam Wam znać, co na ten temat myśli. Myślę, że tutaj nie będzie się do czego za bardzo przyczepić. Nie jest to jakaś super nowoczesna technologia, także kwestia tylko naostrzenia tego. A miały dosyć sporo zamówień, dlatego postanowiłam sobie je też kupić. Okej, tak jak mówiłam, bardzo spontaniczne, szybkie otwieranie. Nie, nie chciałam przynudzać, a nie mogłam się doczekać, żeby dostać ten przyrząd do krojenia arbuza. Zaraz będę testować i napiszę Wam na dole filmu, w opisie filmu, czy działa, czy nie. A tymczasem pozdrawiam Was gorąco i bardzo serdecznie i do następnego filmu. Oczywiście, jeżeli ten Wam się podobał, to bardzo proszę o lajki i subskrypcję mojego kanału, abyście zawsze byli na bieżąco z moimi naj-, najnowszymi filmami. I tymczasem naprawdę już <laughs> do zobaczenia w następnym filmie. Pa!